Wyobraź sobie ogromnego kosmicznego tytana, czarną dziurę o masie 400 milionów razy większej od Słońca. To niezwykłe odkrycie dokonane przez teleskop internetowy otworzyło nowy rozdział w naszej wiedzy o czarnych dziurach i powstawaniu galaktyk. Ale dlaczego to odkrycie jest tak rewolucyjne? Jakie tajemnice ujawnia na temat wczesnego wszechświata? I w jaki sposób podważa fundamenty tego, co uważaliśmy za pewnik? Teleskop internetowy zmienia nasze spojrzenie na kosmos. Jednym z wielu zaskakujących odkryć jest ta uśpiona czarna dziura. Jest to jedna z największych czarnych dziur wykrytych w tak wczesnej fazie życia wszechświata. Jak naukowcy odkryli tego ukrytego giganta? W przeciwieństwie do swoich aktywnych odpowiedników, uśpione czarne dziury są mistrzami kamuflażu. Nie mają jasnych, wirujących dysków materii, które zazwyczaj rozświetlają aktywne czarne dziury, co sprawia, że są niezwykle trudne do wykrycia. Co więc doprowadziło astronomów do tego odkrycia? Wykorzystując potężne narzędzia obrazowania w podczerwieni i spektroskopii teleskopu Webb, naukowcy skupili się na galaktyce, w której znajduje się czarna dziura. Wykryli tam dziwne ślady spektralne, subtelne wskazówki sugerujące obecność czegoś ogromnego, czegoś cichego, czającego się w jej centrum. Te niezwykłe wzory ujawniły coś niepodważalnego, działanie potężnej siły grawitacyjnej, niepowtarzalny ślad czarnej dziury. Jednak to, co naprawdę wyróżniało to odkrycie, to coś, czego nie było. Brak typowych jasnych emisji z dysku akrecyjnego potwierdził, że czarna dziura nie była aktywna. Była uśpiona. Znalezienie jej było jak dostrzeżenie cienia w zalanym światłem pokoju. Świadczy to o niesamowitej precyzji teleskopu internetowego, jego zdolności do zaglądania w najskrytsze zakamarki wszechświata i odkrywania tego, co wcześniej było niewidoczne. Porozmawiajmy teraz o tym, jak ogromna jest ta czarna dziura. Jej masa jest 400 milionów razy większa od masy naszego Słońca. Spróbujcie to sobie wyobrazić. Gdyby nasze Słońce było wielkości kulki, ta czarna dziura byłaby kulą o średnicy prawie 3 kilometrów. To absolutnie oszałamiająca skala. Ale jest coś, co sprawia, że jest to jeszcze bardziej fascynujące. Ta czarna dziura praktycznie znajduje się w stanie hibernacji. Prawie nie przyciąga materii, działając zaledwie na 1% swojej maksymalnej możliwej prędkości zasilania, znanej jako granica Eddingtona. Sugeruje to, że w przeszłości mogła przejść gwałtowny wzrost i obecnie odpoczywa po tej kosmicznej uczcie. I tu historia nabiera zaskakującego obrotu. Galaktyka, w której znajduje się ta czarna dziura, jest stosunkowo niewielka. Jednak ta jedna czarna dziura stanowi około 40% całej masy galaktyki.
Aby dać wyobrażenie o tym, jak niezwykłe jest to zjawisko, czarne dziury w naszym najbliższym wszechświecie stanowią zazwyczaj zaledwie 0,1% masy galaktyki, w której się znajdują. To ogromna różnica. Odkrycie to sugeruje coś, czego się nie spodziewaliśmy. We wczesnym wszechświecie czarne dziury mogły powstać i rosnąć na długo przed pojawieniem się galaktyk, a nawet bez towarzyszących im galaktyk. Podważa to długo utrzymywane przekonanie, że czarne dziury i galaktyki ewoluują razem równolegle. Zamiast tego rodzi nowe pytania o wyjątkowe, chaotyczne środowisko młodego kosmosu i o to, jak czarne dziury mogły odegrać główną rolę znacznie wcześniej niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Przez lata tradycyjne modele przedstawiały wzrost czarnych dziur jako powolny, stały proces. Idea była prosta. Czarne dziury stopniowo żywią się gazem i otaczającą je materią. Ich wzrost jest naturalnie ograniczony przez współczynnik Eddingtona. Równowaga między przyciąganiem grawitacyjnym a siłą odpychającą promieniowania. Jednak nowo odkryta, uśpiona czarna dziura wywraca ten scenariusz do góry nogami. Jej ogromne rozmiary, zwłaszcza tak krótko po wielkim wybuchu, sugerują znacznie bardziej chaotyczną i nieprzewidywalną historię. Jak coś tak kolosalnego mogło powstać tak szybko we wczesnym wszechświecie? Jedna z teorii wskazuje na akrecję Super-Eddingtona, scenariusz, w którym czarne dziury rosną znacznie ponad swoje domniemane granice. Wyobraź sobie czarną dziurę w szaleńczym żarzeniu, pochłaniającą gaz i materię w zawrotnym tempie, znacznie szybciej niż pozwalają na to tradycyjne modele. Następnie, gdy się nasyci, wchodzi w spokojną fazę uśpienia, kosmiczny cykl szybkiego wzrostu, po którym następują długie okresy spoczynku. Istnieje jednak inna, jeszcze bardziej radykalna możliwość. Niektórzy naukowcy uważają, że niektóre czarne dziury mogły powstać jako masywne obiekty od samego początku. Zamiast zaczynać jako niewielkie pozostałości umierających gwiazd, te giganty mogły powstać bezpośrednio z zapadnięcia się ogromnych chmur gazu we wczesnym wszechświecie. To całkowicie pomijałoby powolny, stały proces wzrostu, wyjaśniając, jak tak ciężkie czarne dziury mogły pojawić się tak wcześnie w historii kosmosu. Aby sprawdzić te hipotezy, naukowcy przeprowadzają obecnie szczegółowe symulacje, badając scenariusze wzrostu, które mogą całkowicie zmienić historię powstawania czarnych dziur. Wpływ tego odkrycia nie ogranicza się jednak do czarnych dziur. Ma ono głębokie implikacje dla tego, jak powstały galaktyki, jak ewoluowały gwiazdy, a nawet jak zachowuje się ciemna materia i ciemna energia w całym wszechświecie.
Być może najbardziej intrygujące jest to, że związek tej czarnej dziury z galaktyką macierzystą sugeruje, że czarne dziury mogły odgrywać wiodącą rolę w kształtowaniu galaktyk, a nie tylko spokojnie rosnąć w ich centrach jako produkty uboczne. Podważa to długo utrzymywane przekonanie, że galaktyki i czarne dziury ewoluowały razem w idealnej równowadze. Zamiast tego otwiera to drzwi do nowej możliwości, że czarne dziury mogły być motorem napędowym powstawania galaktyk od samego początku. Kiedy patrzymy na inne czarne dziury odkryte przez teleskop internetowy, ta nie jest imponująca tylko ze względu na swoje rozmiary. To, co naprawdę ją wyróżnia, to jej uśpienie. Większość czarnych dziur z tego wczesnego okresu wszechświata aktywnie się odżywia, świecąc jasno podczas pochłaniania pobliskiej materii, co znacznie ułatwia ich wykrycie. Jednak ten cichy gigant sugeruje, że może istnieć wiele innych uśpionych czarnych dziur, ukrytych w zasięgu wzroku, czekających na odkrycie za pomocą potężnych narzędzi, takich jak teleskop internetowy. Jeśli uśpienie okaże się powszechną fazą cyklu życia czarnej dziury, może to całkowicie zmienić sposób, w jaki astronomowie je poszukują. Oznacza to, że czarne dziury nie mają tylko głośnych, energicznych faz, ale także długie, ciche. To przełomowe odkrycie. Może ono zainspirować naukowców do zmiany strategii poszukiwań, skupiając się nie tylko na jasnych, aktywnych czarnych dziurach, ale także na tych ukrytych, spoczywających gigantach. Uśpione czarne dziury mogą nawet odgrywać stabilizującą rolę w tworzeniu się galaktyk. Bez destrukcyjnych sił intensywnej akrecji, takich jak strumienie o wysokiej energii i promieniowanie, galaktyki mogłyby ewoluować płynniej i stabilniej, rozwijając się bez gwałtownych zakłóceń często powodowanych przez ich aktywne odpowiedniki. Zrozumienie tej równowagi może przybliżyć nas do odkrycia historii galaktyk takich jak nasza Droga Mleczna. Co ciekawe, nie jest to pierwsze spotkanie z uśpionymi czarnymi dziurami. W naszym galaktycznym sąsiedztwie czarna dziura Gaia BH3 została odkryta przez Europejską Misję Kosmiczną Gaia. Gaia BH3 ma masę około 33 razy większą od Słońca i jest również nieaktywna. Nie ma gwiazdy towarzyszącej, z której mogłaby czerpać energię, co sprawiło, że jej wykrycie było niezwykle trudne. Jednak czarna dziura we wczesnym wszechświecie to zupełnie inna bestia. Jest znacznie masywniejsza i powstała w czasach, gdy wszechświat miał mniej niż miliard lat. Porównajmy to z Gaia BH3, znajdującą się w dojrzałej galaktyce prawie 13,8 miliarda lat po Wielkim Wybuchu.
Kontrast jest oszałamiający. To odkrycie zmusza naukowców do zadania pytania, jak tak ogromna czarna dziura mogła powstać tak szybko? Jakie warunki to umożliwiły? I co to mówi nam o chaotycznym, nieprzewidywalnym wczesnym wszechświecie? Te pytania skłaniają astronomów do głębszego zbadania mechanizmów powstawania czarnych dziur i wyjątkowych środowisk, które je kształtują. Tak dużej czarnej dziury nie da się przeoczyć. Podobnie jak przycisk subskrypcji. Kliknij go teraz, zanim to odkrycie wciągnie cię bez reszty.